W świecie pełnym starych wierzeń i nowoczesnych reinterpretacji zdarzają się spotkania zaskakujące, jakby nieprzystające do siebie, takie, które splatają pierwotne lęki z pozorną niewinnością współczesnej kultury. Jednym z takich spotkań jest dziwna, niemal nieprawdopodobna zbieżność między uroczą, choć niepokojącą lalką o imieniu Labubu, a starożytnym demonem wiatru i choroby znanym jako Pazuzu. Labubu to postać, która narodziła się w kulturze japońskiej jako część serii figurek stworzonych przez artystę o pseudonimie Morichek oraz przez kolektyw Instinctoy. Jest to małe, futrzaste stworzenie o dużych oczach i ostrych zębach, którego wygląd oscyluje między dziecinnością a czymś upiornym. Labubu uśmiecha się szeroko, ale jego grymas nie daje się jednoznacznie zaklasyfikować jako radość, jest to uśmiech drapieżcy, dziecka i zjawy jednocześnie. W kulturze kolekcjonerów figura ta szybko zyskała status ikony, budząc jednocześnie zachwyt i niepokój. Choć nie posiada oficjalnie przypisanej mrocznej historii, wśród fanów narosło opowieści o jej dziwnej aurze, jakby nosiła w sobie coś więcej niż tylko designerską zabawę. Tymczasem Pazuzu, którego korzenie sięgają Mezopotamii sprzed co najmniej 3000 lat, był demonem o skrzydłach, lwiej twarzy i ciele człowieka. Był panem wiatrów południowo-zachodnich, które przynosiły gorączkę i zarazę. Przerażający, ale czczony, odpędzał złe duchy, chronił kobiety w połogu i był jednym z nielicznych demonów, których obecność była pożądana w domostwie. Wizerunek Pazuzu, często umieszczany na amuletach i rzeźbach, pełnił funkcję tarczy przeciwko siłom chaosu. Jego twarz, szerokie oczy, otwarty pysk z wyszczerzonymi zębami miała siłę odstraszającą i ochronną. Co więc może łączyć te dwa byty z odległych epok i światów? Przede wszystkim symbolika ambiwalencji. Zarówno Labubu, jak i Pazuzu łączą cechy przeciwstawne, są zarazem groźni i opiekuńczy, uroczy i straszni. Labubu uosabia współczesną fascynację tym, co dziwnie słodkie japońską estetykę kawaii kawaii, czyli strasznej urody. Pazuzu natomiast od wieków był przykładem demona chroniącego przed innymi demonami, wcieleniem zła, które można przywołać, by walczyć ze złem większym. Oba byty noszą także wspólny kod wizualny. U Labubu dominuje przerysowana mimika, wielkie oczy, zęby, nienaturalne proporcje. To samo można powiedzieć o Pazuzu, którego wizerunki były pełne intensywności i deformacji, mających działać na poziomie instynktownym. Jest w tym coś ze starego, archetypicznego języka snów i koszmarów, tych, które są dziecinne w formie, ale głęboko zakorzenione w mitologicznym lęku przed nieznanym.
Choć Labubu nie jest demonem w dosłownym sensie, jego kultowy status wśród kolekcjonerów, a także sposób, w jaki oddziałuje na odbiorców, często balansując na granicy fascynacji i lęku, przypomina o funkcji, jaką pełniły figury takie jak Pazuzu w starożytnych kulturach. Obie postaci, ta z plastiku i ta z gliny, stają się współczesnymi ikonami irracjonalnego niepokoju i potrzeby kontroli nad niewidzialnymi siłami. Czy Labubu mógłby być dzisiejszym amuletem przeciwko złu internetu, samotności czy obsesji? Być może. Tak jak Pazuzu chronił przed demonem Łamasztu, tak Labubu, z uśmiechem pełnym zębów, może odpędzać demony naszej codzienności nie poprzez magię starożytną, lecz poprzez magię współczesnych mitów. Labubu to fascynująca postać popkultury, wyjątkowa hybryda zabawki, designu i nowoczesnej mitologii. Stworzył go w 2015 roku artysta i ilustrator Kasing Lung, który urodził się w Hongkongu, dorastał w Holandii, a tworzył głównie w Belgii. Jego twór narodził się w ramach ilustracyjnych opowieści The Monsters, serii książek obrazkowych z motywami północnoeuropejskich legend, elfów i leśnych duszków. W roku 2019 postać trafiła po raz pierwszy na rynek jako pluszowa lub winylowa figurka dzięki współpracy z chińskim gigantem zabawek Pop Mart. To był moment przełomowy, Labubu stał się częścią fenomenu Blind Box, kapsułkowej niespodzianki, w której każdy mógł otrzymać inną wersję stworka. Charakterystyczny design, puszyste futerko, wyraziste oczy, ostre zęby i spiczaste uszy utrwalił jego tożsamość jako uroczego, ale lekko niepokojącego leśnego elfika. Początkowo pierwotnie inspirowane nordycką mitologią, elfami, skandynawskimi duszkami i starodawnymi baśniami, Labubu niósł w sobie ducha przygody i dziecięcej tajemnicy. Z czasem, dzięki charyzmie i kreatywności Lange, stał się bohaterem The Monsters Trilogy, trylogii książek opowiadających o tym, jak Labubu błądzi w lesie, odkrywa świat i uczy się od napotkanych istot. Fenomen Labubu eksplodował w 2024 i 2025 roku, gdy celebryci jak Lisa z Blackpink czy Rihanna zaczęli nosić breloczki i figurki. Media społecznościowe podgrzały atmosferę, filmiki unboxingu, aukcje, kolekcjonersi, a także kontrowersyjne teorie o demonicznych wersjach stworka. Labubu stał się ikoną globalnej popkultury. Pod względem symboliki i pochodzenia Labubu to metafora współczesnej globalnej mieszanki, stworzone przez twórcę znającego europejskie mity, produkowane przez azjatycką firmę, wykreowane na gwiazdę popkultury.
W czasach, gdy rzeki Tygrys i Eufrat wyznaczały tętniące życiem granice starożytnej Mezopotamii, w wyobraźni ludów takich jak Babilończycy, Asyryjczycy i Akadyjczycy narodził się demon o imieniu Pazuzu. Jego wizerunek był jednocześnie przerażający i fascynujący. Przedstawiano go jako istotę o ciele człowieka, głowie lwa lub psa, z rozdętymi policzkami i wyszczerzonymi zębami, których widok miał odpędzać zło. Pazuzu miał cztery skrzydła ptaka, szpony drapieżnego ptaka u nóg, długi, wijący się ogon skorpiona i parę rogów wyrastających z czaszki, która wieńczyła jego groteskową twarz. Jego palce były wydłużone, a jego sylwetka przypominała potęgę dzikiego wiatru. Stał często z podniesioną ręką, jakby odpędzał niewidzialne moce. Pazuzu, choć demonem, nie był złowrogim bytem w najprostszym rozumieniu tego słowa. Jego natura była dwoista, pełna paradoksów. Był królem demonów wiatru południowo-zachodniego, niosącego ze sobą choroby, gorączkę i suszę, ale jednocześnie sam mógł przed tymi nieszczęściami chronić. Wierzono, że choć przynosił zarazę, był też zdolny ją powstrzymać, zwłaszcza jeśli chodziło o ochronę dzieci i kobiet w ciąży. Jego szczególną wrogość budziła bogini demon Łamasztu, istota nękająca ciężarne i noworodki. Przeciwko niej Pazuzu był przyżywany i przywoływany na amuletach noszonych przez kobiety, często w formie wizerunku jego twarzy lub całej postaci, czasem z inskrypcją wypowiadającą jego imię jako zaklęcie ochronne. Wierzenia te sięgają czasów około VIII wieku przed narodzeniem Chrystusa, gdy teksty i artefakty przedstawiające Pazuzu zaczęły pojawiać się w domostwach i świątyniach. Mimo swojego demonicznego statusu był czczony jako istota potężna i skuteczna istota, która mogła ujarzmić to, co najbardziej nieprzewidywalne, naturę, chorobę, śmierć i złe moce. W jednej ręce trzymał miecz lub kij, którym rozpraszał wrogie siły, a jego spojrzenie, choć pełne grozy, miało magiczną zdolność odstraszania demonów. Pazuzu był zatem istotą graniczną, stojącą między chaosem a ochroną. W późniejszych wiekach jego imię nie przetrwało w oficjalnych religiach, lecz powróciło z siłą w nowoczesnych wyobrażeniach jako archetyp złowrogiej siły o starożytnym rodowodzie, zwłaszcza w kulturze popularnej, gdzie jego wizerunek stał się inspiracją dla postaci w filmach grozy. Jednak w swojej pierwotnej roli nie był wcieleniem czystego zła. Był raczej demonem równowagi, niepokojącym opiekunem, który znał naturę potworów, bo sam był jednym z nich i właśnie dlatego mógł je powstrzymać. Labubu to stworzenie, które na pierwszy rzut oka wydaje się jedynie dziełem wyobraźni artysty i produktem współczesnego designu, jednak kiedy przyjrzeć się mu bliżej, jego obecność zaczyna nabierać głębszego, niemal archetypicznego znaczenia.
Choć narodził się w Japonii jako figurka kolekcjonerska, projektowana przez znane studio Instinct Toy i wpisująca się w nurt tzw. Art toys, to jego wizerunek i atmosfera, jaką wokół siebie tworzy, sięgają znacznie dalej niż tylko świata plastiku i edycji limitowanych. Labubu nie jest jedynie zabawką, jest wizualną i symboliczną hybrydą, która czerpie z najstarszych motywów ludzkiej wyobraźni. Jego charakterystyczne cechy, takie jak duże, hipnotyzujące oczy, szeroki uśmiech ukazujący rząd ostrych zębów, drobna, ale zwinna postura, przypominają dawne wizerunki duchów, istot granicznych. Labubu nie daje się łatwo sklasyfikować, nie wiadomo, czy to demon, dziecko, duch lasu czy żartobliwy chochlik. W tej niejednoznaczności kryje się jego siła, staje się ekranem, na który każdy może rzucić swoje własne uczucia, sympatię, niepokój, fascynację. W kulturze japońskiej takie postacie często pełnią funkcję yokai, duchów lub potworów o specyficznych cechach, które mogą zarówno straszyć, jak i pomagać. Labubu doskonale wpisuje się w ten nurt, mimo że nie ma bezpośredniego rodowodu folklorystycznego. Od momentu swojego pojawienia się w okolicach roku 2014, Labubu nie był jedynie modnym gadżetem. Wokół jego postaci powstała subkultura, w której kolekcjonerzy, artyści i entuzjaści zaczęli nadawać mu własne cechy, snuć opowieści, przypisywać emocje i intencje. W tym sensie Labubu stał się współczesnym mitem, nie stworzonym przez pokolenia ustnych przekazów, lecz przez cyfrową wspólnotę, która zaczęła traktować tę małą istotę jak coś więcej niż tylko figurkę. Tak jak starożytne talizmany miały przynosić szczęście lub chronić przed złem, tak Labubu zaczął symbolizować współczesne formy duchowej ochrony, nie przed złymi duchami, ale przed samotnością, monotonią i przeciętnością. Co więcej, sam design Labubu zawiera pierwiastki, które od wieków obecne są w sztuce magicznej i rytualnej. Symetria z odrobiną deformacji, dziecięca sylwetka z drapieżnymi szczegółami, urok pomdrugeszany z grozą to właśnie te elementy, które pozwalają tworowi Labubu funkcjonować na granicy świata materialnego i wyobrażeniowego. W wielu kulturach takie istoty, choć powstałe z wyobraźni, traktowane były jak realne byty, zdolne do wpływania na rzeczywistość. Warto też wspomnieć o tym, że Labubu, choć sam nie wypowiada żadnych słów, niesie w sobie coś z maskotki rytualnej, niemal jak figurka opiekuńcza. Jego obecność na półce, biurku czy w gablotce przypomina o istnieniu osobistego totemu. Dla niektórych jest po prostu ładnym przedmiotem, ale dla innych staje się wyrazem tożsamości, symbolem buntu wobec szarości codzienności, a nawet talizmanem, który z przymrużeniem oka odpędza nudę i zło. Zatem odpowiedź na pytanie, czy Labubu to tylko design, czy coś więcej, nie jest jednoznaczna. Jako fizyczny przedmiot jest dziełem artysty i wyrazem estetyki współczesnego popkunsztu.
Ale jako postać, jako symbol, jako figura osadzona w zbiorowej wyobraźni, Labubu przekształcił się w coś znacznie większego, stał się współczesnym mitem, lustrzanym odbiciem dawnych duchów opiekuńczych, które towarzyszyły ludziom od pradawnych czasów. W jego szerokim, niepokojącym uśmiechu kryje się pytanie, czy boisz się, czy się uśmiechasz? Odpowiedź zależy już tylko od tego, kto patrzy.